Not, you know what I'm saying?
Trójka. A. Jak Andy, hip-hop nielegalić. Chodzę, mam cię. Może każda kobieta jest dziwką, a każdy facet to bydle. Jak to boys, umysł płata mi figle, ale jedno wiem. To fakt dla mnie obyty. Najlepszym przykładem dyskryminacji są kobiety. Tak żyjemy i ten temat przemilczacie. Nierówność oparta na tym, co zawierają gacie. Nasze matki, siostry, to co widzę, boli. Kobiety nie są równe mężczyznom. No, no, no i co ty na to? Przecież wystarczy się przyjrzeć, a wtedy nie zaprzeczysz. Z pochylonym łbem wyjdziesz. Seks. Chcecie seksu? To będzie o tematem. Radykalny protest song zawiedzenia tym światem. Stan rzeczy jaki jest, po prostu krzywdzi, a największe jakie znam, to mężczyźni. To świat mężczyzn, gdzie za te same czyny pochwałę dostaje facet, a karę dziewczyny. Stan rzeczy jaki jest, po prostu krzywdzi, a największe jakie znam, to mężczyźni. To świat mężczyzn. Kto tu jest? Pytam, kto tu jest? Odpowiedź ci dam i wytłumaczę to szybko. Masz chłopaka i dziewczynę i oboje cudzołożą. Ona miała dwóch, on już nie liczy, no bo po co? I na nią mówią, nazywamy ją, a on jest szybki bir, tak mówią. Widzisz, facet może ile chce, nigdy szmatą nie będzie, bo na to przyzwalacie i utrzymać się staracie. Słuchaj no, bo ta walka jest słuszna, taka z ciebie kurwa, jak z tej kurwy, z którą jesteś kurwa. Jezus niewiele jednak tutaj zdziałał, ale chwała Bogu za drogę, którą wskazał. Stan rzeczy jaki jest, po prostu krzywdzi, a największe jakie znam, to mężczyźni, to świat mężczyzn, więc za te same czyny pochwałę dostaje facet, a karę dziewczyny. Stan rzeczy jaki jest, po prostu krzywdzi, a największe jakie znam, to mężczyźni, to świat mężczyzn, gdzie za te same czyny pochwałę dostaje facet, a karę dziewczyny. Fakt jest faktem, poema ma charakter.